Głupek.
Cześć, witajcie. Dawno na moim kanale nie było vloga żadnego, więc pomyślałam sobie, że pokażę wam parę migawek z tego nadchodzącego tygodnia. Oczywiście tych najciekawszych. Dzisiaj spotykam się z moją ukochaną, najlepszą przyjaciółką i może ją wam pokażę. Zobaczymy. Madzia, powiedz, jak się poznałyśmy? Ile my się znamy w ogóle? Powiedz.
20 lat.
Wow.
20 lat się znamy, poznałyśmy się w liceum, do którego razem chodziłyśmy. I pierwszy taki dzień to było, jak się spiknęłyśmy na szkolnym boisku i zaczęłyśmy wtedy ze sobą gadać i później już tak zostało.
Na zawsze.
Na kolejne 4 lata do liceum, a później wiadomo.
No, na zawsze. Madzia wygląda przepięknie. Będzie mamą. Na razie nie zdradzimy, co będzie miała, ale wygląda wspaniale po prostu.
Nie zdradzimy, chociaż już wiemy świetnie od dawna.
Nie. No świetnie wiemy, oczywiście.
<laughs>
Pięknie. Przepiękna kobieta w ciąży. Dostaliśmy już jedzenie. Ja dzisiaj sobie zamówiłam peperonatę. To są takie papryki bardzo dobre. Uwielbiam to tutaj jeść. <laughs> Jakie zbliżenie. A to jest sałatka z kurczakiem. Ja co prawda kurczaka rzadko mogę jeść, ale jest pyszna w takim sosie musztardowo-miodowym.
Ale kurczak jest grillowany, więc zdrowy.
Tak, <laughs> jest zdrowy.
Tak, fit.
I bardzo fit. I brokułki. Madzia sobie wzięła brokułki, które wyglądają no, przede wszystkim.
Bo przyjmujemy kwas foliowy i żelazo.
No i też ma taką sałatkę, a ja jeszcze piję bardzo dobrą wodę. To jest taka ciepła woda z imbirem i z cytryną. To taka pyszna, pyszka taka.
Bo to pyszne.
To zabieramy się za jedzenie.
<laughs> Głupek. Chciałaby się zeżreć kanapę tłustą z majonezem ociekającą.
Przyszliśmy właśnie z Bordeaux. Jedzenie było przepyszne, naprawdę jak zwykle. Ja tam bardzo lubię chodzić. Zresztą mówiłam wam nieraz. Idziemy teraz nagrać lookbooka, którego prawdopodobnie już widzieliście albo zobaczycie w następnym filmiku, ale myślę, że Że już go widzieliście. Dzisiaj mamy przepiękną pogodę, naprawdę, zobaczcie. Wszystko jest tak pięknie oświetlone. Idealna pora. No i oczywiście co to? To nie chmury! To Pałac Kultury! Zaraz będziemy jechać do domu, ale zobaczcie, jeszcze chciałam wam pokazać, jak dzisiaj jest pięknie. Niebo jest super niebieskie. W ogóle bardzo lubię tutaj być, tutaj też jest TK Maxx. Często tutaj zaglądam, jak jestem w centrum. Kino Atlantic, do tego kina chodziłam nieraz. Z moją przyjaciółką też byłyśmy tutaj na paru fajnych seansach, naprawdę. Atlantic i Relax to były dopiero kina, co?
Właśnie wróciłam z siłowni i przygotowuję drugie śniadanie. Zaczęłam od wody z cytryną i z imbirem. Napakowałam tego naprawdę bardzo dużo. Ja obieram cytrynę ze skórki, bo nie lubię tej goryczki. Mam takie naczynie. Dzisiaj mam dużo pracy, więc będę sobie popijała to w tak zwanym międzyczasie. Napakowałam tego dość dużo. Jest fajne, ta woda jest ciepła. I tutaj może to nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale mam taką sałatkę z mango, awokado, jarmużem, szpinakiem. Tutaj też jest trochę imbiru, krewetki, płatki migdałów, jakieś przyprawy. Także zabieram się za jedzenie.
Zobaczcie, z kim jestem dzisiaj na herbatce.
Hello, hello! Już chyba po herbatce. Po herbatce.
W zasadzie po, ale się nie możemy nagadać, jak zwykle.
No. Już tu siedzimy kilka godzin i gadamy, gadamy i nie możemy się rozstać. O.
Koko, powiedz, bardzo mi się podoba twoja torebka. Pokażesz? No i widzą ją. W ogóle ty mi się kojarzysz z tą firmą, wiesz?
Stare z Moschino?
No, jakoś tak zawsze coś masz od nich.
Naprawdę? No, zazwyczaj torebki, to prawda.
Bardzo fajne. A co tam masz w tej torebce? Jakieś trzy rzeczy nam pokaż ciekawe.
Dobra. Pierwsza rzecz. To jest coś, co vloger ma zawsze ze sobą. Tara!
<laughs>
<laughs> To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz ciekawa, to może pokażę Wam kosmetyk. Krem do rąk, który uwielbiam, to jest The Secret Soap Store, wersja Passion Fruit.
O,
Taki, 20% masełka szła, najlepsze.
taki zapach. Mogę zobaczyć, jak pachnie? Ślicznie. Ojeju, ślicznie pachnie.
Dobra, to mamy druga rzecz. I
Ta tarara, ta ta.
magiczny kuferek, tandararau, portfel.
O, jaki ładny. Jakie fajne kolory.
<laughs> Różowy. Ale już jest taki zdarty.
No jaki, no bogato.
Zobacz, no już po prostu taki zdarciuch.
<laughs> Gruby.
Dobra, starczy tego pokazywania.
Koniec z tą torebką, kochani. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie, ściskam wszystkich gorąco, wszystkich widzów, Paulinki i do zobaczenia, mam nadzieję, w następnym filmiku. Pa! Pa, pa!
Pokażę Wam teraz parę moich kosmetycznych nowości, które się u mnie pojawiły. Zacznę od tej palety. Ja już jestem w posiadaniu dwóch palet z Narsa, tej do konturowania i takiej do powiek, które pokazywałam Wam w niejednym filmie. Teraz zdecydowałam się na takie połączenie kolorów. Wiem, że może wydaje Wam się, że to nie jest dobre na lato, ale ja uważam, że właśnie wiosna, lato w tym roku jakoś strasznie mi się podobają takie barwy w połączeniu z pastelami. Na przykład do takiej pudrowo-różowej bluzki albo niebieskiej, podkreślone oko i jasne usta. Ja uważam, że to będzie bardzo fajnie wyglądać. Te kolory są super, szczególnie właśnie do smoki. Że na pewno zobaczycie mnie w niej <laughs> nieraz. Lakiery. Nie wiem, czy lubicie takie neony. Ja średnio, ale ten mi się wyjątkowo spodobał i właśnie do takich ciemnych stylizacji myślę, że będzie fajnie wyglądał, nawet do pasteli też będzie się fajnie wpisywał w taki look. Obok jest lakier z Astora. Wydaje mi się, że będzie bardzo ładnie wyglądał do opalonej skóry dłoni i stóp. I też mam ochotę na właśnie taki kolor. On jest bardzo fajny, on ma taką brokatową poświatę, ale to jest taki pyłek, a nie jakiś taki mocny, gruby brokat. Więc myślę, że fajnie będzie się mienił na paznokciach. Tutaj jeszcze mam taki żel z The Body Shop. Dostałam go od Basi z Call Me Blondie. To jest żel pod prysznic z zieloną herbatą. Basia zawsze mi poleca te żele i w końcu mi kupiła go. Także dziękuję bardzo Ci, kochana, za prezent. Tutaj jest taki, nie wiem, czy będzie mi fokus tutaj łapał z tej odległości. Tutaj mam taki primer, to jest Bumble & Bumble Invisible Oil. Jeżeli na przykład często prostujecie włosy albo używacie lokówek, to się fajnie bardzo sprawdza. W ogóle fajna jest ta firma Bumble & Bumble i lubię ją. To znaczy są takie produkty oczywiście, które nie zawsze są strzałem w dziesiątkę, ale akurat niektóre z nich są naprawdę bardzo dobre. Także Wam polecam. Tutaj mam totalną nowość, jeszcze tego nie próbowałam. To jest Egg Mellow Cream, to jest taka firma Too Cool for School. Bardzo fajna, bardzo dobra i to są produkty naprawdę godne polecenia, koreańskie. I to jest też taki bardzo fajny krem na rozjaśnienia, przebarwień i tak dalej. Mam nadzieję, że on będzie mi się jakoś tam w miarę fajnie sprawdzał. Jest też oczywiście przeciwzmarszczkowy. Więc dla mnie idealnie. On tak wygląda. Jest bardzo wygodny, bo ma bardzo fajne opakowanie, taki dozownik, gdzie nie musimy nic brudzić, wsadzać palcy, ani nic takiego. I tutaj jeszcze mam taką koszulkę, którą kupiłam, dwie koszulki w zasadzie kupiłam dla mojej młodszej córeczki z psim patrolem. <laughs> Akurat to tutaj leży. Także to są moje nowości.
Będę testować i dam Wam znać.
Właśnie wychodzę na spotkanie. Moje włosy są jeszcze w rozsypce, muszę je podsuszyć, ułożyć, także to jeszcze mi trochę zajmie. Ale będę się z Wami już powoli żegnać, ponieważ dzisiaj jest czwartek i mam też trochę spraw do załatwienia. Pewnie jeszcze Wam wrzucę coś jutro. Zaliczam ten tydzień do naprawdę udanych, dużo rzeczy mi się udało załatwić. Spotkałam się z fajnymi osobami, z moją przyjaciółką, z Anitą, którą bardzo serdecznie pozdrawiam. Naprawdę bardzo fajna dziewczyna, na pewno się spotkamy jeszcze po świętach. Zostawię Wam linka do jej kanału pod spodem. Jeżeli podoba Wam się forma vlogów właśnie na moim kanale, dajcie znać, czy chcecie, żebym nagrywała ich więcej. No bo wiem, że są osoby, które lubią vlogi, są osoby, które nie lubią. Nie wiem, czy mają rację bytu takie produkcje na moim kanale. Jeżeli tak, to dajcie znać, kciukując ten film w górę lub w komentarzach. Zachęcam Was do subskrypcji. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się ciepło i do zobaczenia.
A ja znowu sobie robię koktajl. Tym razem mam ogórek, imbir, jarmuż i szpinak. Dodam troszeczkę soku z limonki. Mam jeszcze jedno awokado i teraz świeżą pietruszkę. No powiem Wam, że smakuje przepysznie. Przed siłownią albo po siłowni, jeżeli ćwiczycie, to jest idealny. Ja w tym tygodniu chodzę bardzo dużo na siłownię, bo chcę trochę wrócić do formy i też przed świętami chcę sobie trochę przyspieszyć metabolizm, więc cieszę się, że właśnie jakby udało mi się do tego dnia dotrwać zdrowo.